No z 30.
Do której kratki?
Nie no, on to zjadł, kurwa.
Jedź na ten event tam.
Kleisz to?
Co?
Dobra, ten zjadł koksa.
Smile po koksie.
Dawajcie mojego dawajcie.
Tam zauważ, żebyś nie zwalił.
Tak, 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 idź, błagam. Błagam, idź jabłka.
Chodźmy, FF, gonimy tych dwóch dziadów.
Sam jesteś pedał.
Ej, tworzenie schematu, jakiego się tu chodzi?
Jakieś cioty ładują z łuku.
We mnie. A do której ty chcesz te kratki kopać?
Do zerowej.
Chyba pojebany jest.
Kurwa, PvP włącz, bo cię rozjebę. Dzięki.
Na fosna... O kurwa, to jest zamurowana.
Jest tragicznie,
Ja się... Ej, ale nie mordę, spoko.
Zamknij mordę akurat, bo cię zniszczę zaraz.
O, nie, nie, nie. Na złom nie pójdę.
Co?
Mam pata by nie wierzyć, a tacy jak wy pata, żeby...
No.
No jaki frajer na drzewo spierdolił, ten gość nie ma nic.
Nie wiem, zaraz zobaczę.
Kurwy!
Uważaj, czubie!
A spokojnie jestem. O kurwa! O kurwa! Pomoc!
Poleciał.
Pierdoli, wpadłem tam.
Faworka. Life jest twoja mama, mówi, że popisujesz się.
Ej, pomocy no!
Na czacie pisze.
Pepe! Ludziska!
Przecież tam nie masz nikogo.
Ale zaraz będę miał!
Nie będziesz miał, nie skaczę do ciebie.
Pilnuj tej góry, bo cię rozjebę.
Idę ryć kamień.
Tepaj do mnie, tepaj.
Oj, oj, koniec live'a, koniec.
O, koniec?
O, koniec streamka. Nara widzowie.
Ale poleciał.
No jaki pet pierdolony ten smile, uciekł mi.
A na to parkach nie?
Dobra, ale idioci wrzucili mnie do beczki i nie idą ze mną,
User left your channel.
Nie wiem, ten smile zjadł koksa, kurwa, i spierdolił.
To jest iluzja optyczna. To było mięso.
Ale ciekawe ciniak, że ja wnoszę do gildii i całe życie na zaufanym jestem.
Teraz mnie goni. O kurwa.
Ciekawe.
Jesteś najgłupszym graczem w gildii.
Eee, wyzywaj,
Dobra, wysłałem TP.
Właśnie.
O kurwa, trzech.
Nie, dobra,
Jest jeszcze faworka.
Jest jeszcze faworka, no właśnie.
Nie masz prawa mnie kurwa wyzywać, że jest głupszy.
On nie wyzywa, tylko stwierdza fakty, kurwa, gamoniu jebany.
Twoja stara.
Dobra, czterech bez Q mnie goni, możecie PP przyjść?
Daj PP.
Dałem.
Idę.
Dobra, spierdoliłem im.
No faktycznie gonią cię.
Ale gonią dalej.
Ej, dobra, PSQ jest dużo tutaj.
O kurwa, perły cykają!
No mówię ci, kurwa.
Uciekaj na Kuba.
Jakie borowiki pierdolone, ty! Koksa jem. Kurwa, pomocy, no padnę tu!
Jedna osoba czy dwie?
O kurwa.
No pomocy, kurwy! Co to jest?
To ty się drzesz, idioto.
No bo gonią mi, kurwa, screena robię! O kurwa, Minecrafta mi ścięło.
Nie.
No ja jebie, no!
Daniel, wyjdźcie z tej beczki, pomóżcie mi, kurwa.
Będzie dominacja, będzie dominacja, młody, będzie.
Debilowi pomagać.
Ej, no weź 4, bo jest 300 BSQ nas na Kubie.
No to
No chuj mnie strzeli.
O! Ja tu szóstką jestem, wy idioci.
idźcie na szoły, idioci.
No idę, kurwa.
Popaj tą szóstkę, Daniel.
Nie wiem, pomagać kretynom, nic nie potraficie sami. Nie dacie rady beze mnie.
No jestem na tych kołach, gdzie ty kurwa jesteś?
O kurwa, jeszcze przyszło 5 tych BSQ.
Dajcie PP,
Na
Dobra.
dajcie PP.
Ja pierdolę.
Kubę uciekajcie, kurwa, przecież Kubę macie obok, debile.
Piotrek, dom.
No jestem w fosie, kurwa, no!
Piotrek, chodź dom, nie kop tego.
Idę.
Idźcie na show i grajcie z nimi na drzewkarkę i fosę,
Już jestem.
Dobra, ja padam, jestem w fosie, dałem PPK.
idioci.
Nie mogę, to jest kretyn jakiś mało.
Nie no, to jest idiota.
Dobra, lota cię czeka.
On już jest wywalony, już go nie ma.
<laughs> Nie wiem jak tu.
No, przyjdźcie tu do mnie, błagam, ja nie chcę umierać już w tak młodym wieku, kurwa.
Żegnamy.
Zabijam jak nic, zabijam jak nic.
Idę już, zamknij to mordę.
O kur... dużo tutaj tych show.
No to streszczaj się, człowieku.
Tu nikogo nie ma, człowieku.
No są trzech w fosie na E!
Już jeszcze jednego masz jak coś. O kurwa, ja wleciałem.
No
Bo
Jeszcze trzech na górze
zajebiście.
ile ich tu jest?
stoi. Weteris, uważaj.
Czekaj, ja sobie zejdę z koksa.
Uważaj, no pomóżcie, a nie.
Dobra, padam. Padam.
Ale lag jest.
Wyjdziesz, nie, co ty robisz?
Kurwa, palę i sram. O, brawo.
Uciekaj!
O kurwa!
No a ty się
Nice, no.
Uciekaj, nie masz seta.
bugujecie tu? Bugujecie się idioci, czy nie? Nie, to są idioci.
Mam półtorej serca, kurwa.
A ty jesteś idiotą największym. Się nie umiesz bugować, jest 2022 rok jak coś.
Ryj.
Uciekłeś ty, durniu? Skończony kretynie?
A ja bez bani jestem i bez butów, kurwa. I kurwa, nie? O, pół serca.
Ja tu mam debila bez pereł. U nas w tym spadzie.
Ciniak, chodź tu!
No kurwa, ja jestem tutaj.
Zamknij mordę tym Danielem, live jest, ty idioto.
Dobra, no to jest GG, bo wszyscy padamy.
A ty drzesz tą mordę jak pies najgorszy.
A fajnie, że slimeblock nie działa przez to.
Bo jakiegoś...
Nie, tu dwóch bije. Ja nic nie mogę zrobić.
Jadę.
Ja już jestem siniak. Jeszcze jeden na górze stoi. I drugi przybieg.
Kurwa, padłem, no!
Bij go, Kamzo.
A ten w locie cyka, dobra. Admin, jak jesteś na live, to zdechnij!
Ale tu i dwóch na górze stoi. Dobra, bijemy go.
<laughs> Kurwa, szoły, co chcemy zrobić, kurwa, dziecko.
Rzuć go do tej...
Nice, nie wiem, niezłe bomby sobie dostaję.
Piotrek, rzuć go do rogu. Do rogu go rzuć, Piotrek.
My padamy od BSQ, no gdzie wy jesteście?
Oni mu perły wybiorą zaraz.
No my bijemy jednego. Dwóch.
A nie da się wyjść z tej fosy, kurwa, mam półtorej serca.
Na bisu nie umiem wyjść z fosy, rozumiesz?
Nie, matkę ci rucham, wiesz o tym.
<laughs>
O, ej, ale nie matkę.
Cyk, cyk.
Ziomek stoi sobie na shifcie i nie leci.
Mam półtorej serca, no kurwa, jest lekki problem.
Jak wy możecie tu paść, nie wiem.
Rzucaj go, bijcie tam w rogu.
Ej, perły mu rzucają, ja podniosłem.
Do rogu go, do rogu go i tłuczcie go.
Jest w fosie jeszcze.
Rzucił mu perłę. Podniósł ktoś?
On chyba podniósł.
40 na bicu, uciekaj.
No ale nie mogę, rozumiesz? Nie mogę zejść niżej, bo się wyjebię.
Do tego rogu go walcie.
Podniósł perłę.
Pochitałem od góry.
Bania mu cykła.
Bania mu jebła, ale wycykał.
Wycykał?
Kurwa, nie wiem, czy logać, czy nie logać.
Ja pierdolę.
Kurwa. Ale ja ze trzy perły to chyba sam podniosłem.
Ziomek se nie pada, nie wiem, nie chce mi się grać.
Ty gość Logranda!
Nie, zabili tego.
Skóra Logranda od siebie.
Jak walnął Granta od ciebie?
To asystę mam, ktoś go zabił, ale nie wiem kto.
Show go zabił.
Dobra, czekaj. Nie, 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 tak, on zleciał na dół i polizał pierwsze jabłko.
Oj, prawie wolę Granda od siebie.
Wyszedłem, Weteris, jesteś dumny?
Tak, gdzie ty jesteś tym idiotą?
Ładuję jeszcze na dole, widzisz?
No aktualnie
Ziomek bez gildii, Kelios.
mam kłopoty Najmana.
Ja polizałem chyba w rogu.
Ja jestem w fosie.
Nie wyrabiam na refie.
Jestem w fosie ogólnie. Mam Kongo. Matthew do mnie przyszedł, a...
Jak mnie trzech bije.
No ja się też biję z jeden w fosie, nie mam nic. Chłop ma 1000 rankingu i do mnie w perły. Nie chcę mi się grać.
Ty jesteś.
W fosie.
Gonią mnie bez kół.
On mnie w czterech bosku na pewno.
Ciniak, daj mi uprawnienia,
Gdzie? Daj PP.
Kurwa, pół kratki. Czekaj, bez Kongo.
żebym mógł po kanałach przechodzić.
Przecież masz.
Właśnie, no, nie mogę kanału zmienić.
A padłem sobie, slime block mi zabrał 4 serca. Minus 30, bo Matthew miał 20, ty. Dobra, idę kopać.
Weź mu daj, daj.
Ładują mnie w fosie bez kół, ty debilu.
Ciniak, idę w swoim pokoju kopać jak coś.
Tylko.
Bo chcę do tej Ani zagadać, kurwa, nie mogę przejść.
To jest chłopak.
No to zaraz zobaczymy, kurwa.
To jest typ, to byłem tam.
Ej, czemu ty masz na 300 miarkę, idiota?
Chcę się
User was moved out of your channel.
A wy macie też cipkę?
<laughs>
Ty na pewno masz, kurwa.
Ej, ale nie na pewno ty, no. Co ty mówisz, kurwa, człowieku?
Zamknij mordę.
Nie, ej, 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 ej. Nie przesadzaj.
User joined your channel.
Ania się nie odzywa.
Bo cię nie lubi.
Ej, na bloki też działa. Okej, dobra. Ej, wypada czy nie?
Dobra, gdzie się bijecie?
Wypada czy nie?
Wypada z kamienia.
Ale w sensie, wypada z kamienia?
No.
Czyli nie muszę tego, czyli pełne kół starczy.
Musisz mieć leje.
No tak, ale to na spokoju, co nie? W sensie, że jak mam pół kół, no to wypada złoto do lei.
Nie wiem. No ale to nie pod ciebie, tylko z bloku, którego rozkopiesz.
O, kurwa, czyli... Czy jak ustawić awka, kurwa, na wyrzucanie?
To najlepiej.
No aż tak to mnie nie pojebało. To chyba nie kopię kobeliksów, pierdolę.
Od małego mówią mi, że jestem pojebany.
Zamknij mordę.
Bo tak zarzucisz potem perą, co nie?
Co?
Zarzucisz perą potem.
Co ty?
To nie kopię kobeliksów.
Ze stołna są perły.
<clears throat> Ale lecą czy nie?
No i to jak?
No nie, no bo może wiesz, drop jest taki chujowy, że
Nie lecą, możesz tylko wyłupać kilofem, kurwa.
pizda.
Z. A już teraz dzwonić? To jesteś bezbekiem. O.
A szóstka pada, czy nie?
Hey, wake up.
Nie, ona się niszczy tylko.
Ale nie padnie szóstka.
No nie, tylko się niszczy.
Pada szóstka. Ty faworko już zamknij tą mordę.
Zaraz masz dedy na expo.
User disconnected from your channel.
Dobra, wstawię posta, bo Kuba przecież dzisiaj nie wstawił, go już nie ma.
Jest potrzebne 40 koła tego obsa? Dobra, wypłacam.
User joined your channel. User joined your channel.
Zostałem siniak.
Czekaj. Musisz wejść na serwer i odwiedzić gildię, czekaj, zaraz ci powiem jaką.
Jestem na serwerze.
Musisz wejść na teren gildii Skyr. Wystarczy, że tylko wejdziesz, a postoisz nawet 10 sekund i tyle.
Skyr? Taki serek kiedyś był chyba, nie? Tak może.
Jest. Ja posta już wstawiam.
Jakie wy głupoty gadacie, nie mogę was słuchać.
<laughs>
Danielku, co robiłeś w zoo?
Musicie się na jutro wierszyka nauczyć?
User joined your channel.
Zamkniesz tą mordę, czy ci pomóc? Kopię. Później ci dam, no
Też musicie na jutro się wierszyka nauczyć?
Zamknij ryj. Zaraz do goty wracam.
Adrian Ciupek robi live'a?
Chcesz kastrat, to ci dam.
Jest,
Chcesz kastrat, to ci dam. Dobra, pigi się we mnie wkleiły.
Ile już jest? Jaki czas?
Ale nie sprawdzaj.
Z 20 minut 30, no to zgadza się. Pół godziny? Już jest pół godziny?
Ile masz widzów?
Ej, powiedz Danielowi, żeby mnie odmutował na chwilę.
Idziemy się gdzieś bić?
Zaraz, chwilę, ja tylko wstawię szybko posta, to weźcie lajka zostawcie jak coś.
Hejtera? Nigdy nie zmutuję hejtera.
To powiedz mu, że jest kundlem.
User was moved out of your channel.
Halo.
Piotrze, zaraz masz lajka zostawić pod postem.
Ale morda ty!
No chłopie, gram w CS, a ty... Nie wiem.
Grasz CS-a podczas edycji, ty jesteś chory?
Zbiórka obowiązkowa.
Do mi też gra.
Aha.
No dobra, zastosowałem ranking, chłopie.
Idźcie to skyra jak ktoś.
Biegnę na skyry.
Piotrek, ty wytrzymuje komputer, jak ty masz 2MC i CS odpalonego? A, zmutował się.
User was moved out of your channel.
Idziemy na twoją stronę.
Jak to ostatnia okazja? LK mam gildię znalazłem.
Hejter do mnie pisze, debil.
Ale bońska sorta.
Zabij zdech tam hejter.
Odwiedziłem gildię sobie.
2 godziny na hejtera pigi czekają w fosie.
Zaliczyła to zadanie, czy nie?
Czekaj.
Jakieś isty znalazłem też.
Dobra, wstawiłem tego posta. Już się publikuję.
Ale jesteś dzieciakiem jak coś.
To chyba do mnie było.
Nie, nie do ciebie. Przepraszam, Malonek.
A, no dobra.
To było do kastrata.
Zostawcie.
User left your channel.
Nie, nie, do kastrata lidera. Jeszcze nie jesteś tak wysoko w tej gildii, w sumie nie będziesz.
User joined your channel.
Głównie ty.
Do mnie pisze za debil.
Mamy sojusz ze STH, czy o co tu chodzi?
Nie.
Nie.
Nie mamy sojuszu z nikim.
No to bij go, kurwa.
Ale router się kopie.
Przyciski się wywali?
Jak was żaba nie bije, to też ich nie bicie.
On koksa upierdolił, czy mi się zdaje, kurwa?
Dobra, bo on granda walnie.
Tak.
Tepaj do mnie. Tepaj.
Czemu ty dziesiąty raz padasz na tym live, ty idioto?
Plaża w stegnie. Mogę ty na terenie gildii.
Odwiedziłeś ten teren Skyr, czy nie?
Tak, odwiedziłem teraz.
Wycykał perły chyba, wiesz? Teraz wycykał.
No weź
Tam budzik
Ten co ma budzik włączony.
wyłącz ten budzik, bo nie mogę go słuchać.
Tu masz tych skrzyneczkach. W skrzyneczkach.
40 nabica w moim pokoju, no nice, nice.
Ta, tylko nie wiesz wszystko. Ze skrzynkę zostaw.
O! A to jest pod moim pokojem, dobra. Ale o plaża w Stegnie.
Pewnie, pewnie. Co tam?
Rewizja pokoju.
Spróbujesz się kurwo skopać, to zabiorę panel. Nie no, hejter przyraz.
Co?
A dobra, G uprawnienia, hejter właśnie.
A panel zabierać tym Kubiksonem, idioto?
No co ty? No weź się ogarnij, ciski.
To wyjść z tego pokoju.
Przecież mnie nie ma, czekaj sobie.
Właśnie, spierdalaj. A ty jesteś swoim pokojem, debilu.
No właśnie mówię, nie?
No to...
Się nie wywalaj, co
No i dobra, on mi zabrał uprawnienia, dobra, G opuść.
Idźmy gdzieś.
A opuść tą dziwkę.
Pawełku, ja wykładam Spartę, nie mogę teraz.
Daj
Co, bijemy tego lepa? Dawaj go.
Proszę cię bardzo.
Dołącz ty zjebie, nie wchodź do pokoju.
Wierszyka muszę się nauczyć.
Idę pomóż dla Weterisa.
No to ogarnij drewno. Jak chcesz pomóc, to ogarnij drewno na guziki.
Okej.
Ja?
Nie wiem, w technikum się wiersza uczyć, to jest kosmos.
Ale oni tu podają, kurwa.
Jak coś.
Jakby był potrzebny, to mnie pokój się.
Jesteś potrzebny.
Weź, nie słodź już. Jakby się zosiedli.
Co się dzieje, Weteris, GTP?
User left your channel.
Dla Pawła.
No kurwa, co wejdę na tą górę? Dobra.
I kretyn się znowu wywali, dobra.
User disconnected from your channel.
Halo?
O, asysta.
Uciekł, zanim go okrzyczałem, no hit.
Ty hejter, czekaj, ja zobaczę, który ty jesteś w ogóle w G, G, T.
Teraz opuściłem, to pewnie się popsuło.
Nie, to tak nie działa.
A jak się to sprawdza?
Tutaj się da na ukośnik G statystyki.
A jak się sprawdza, czy nie?
Ja mam mało, bo ja dopiero pierwszą nockę kopałem.
Czekaj, zobaczę.
Będziesz miał to drewno?
Tak, będę miał za chwilkę.
To bardzo dużo.
A ty jesteś lekko ponad 20.
No. Mało mam. Bym miał wcześniej szóstkę, to by inaczej było.
Czemu ty się wywalasz?
Melonek jest na pewno...
Bo nie potrafi iść na te parki, a przecież tylko siebie na Sandek i Messiego daje całe życie. No, ja mówię
Melonek
Ty na live ty się wywalasz
prawdę.
na pewno ma topkę.
10 razy.
No mówię, że ty masz na pewno topkę aktywności, bo ty, nie wiem, jeszcze odkąd z tobą gram, to nie widziałem, żebyś miał wyłączony komputer.
Dobra. Hit!
Nie do ciebie mówię, kastracie.
Dobra, zabijmy się.
<laughs>
Kto by pomyślał, że trzeba z shiftem stawiać? Zacznie znikać. Nie, dobra, no. Wypłaciłem 2000 obsa. Użyłem całą Spartę i ona <laughs> zaraz zniknie.
No i dobra, nie mam panelu, ja opuść.
Mordo zjebiesz ci daję. Tylko usłyszę, że komuś coś zabrałeś, to nigdy ci już nie dam.
Dawaj go, tego rudego.
Pewnie zabiorę, pewnie zabiorę.
Nie, idę dla Daniela to drewno wziąć do spawnu.
Oj, Paweł, poczekaj, bo wyłożyłem bez shifta, wiesz?
Ja mam dużo.
Wszystko zniknie.
Jezu, Daniel.
Siema Reku, siema.
Zapomniałem.
Po prostu graj jak grasz i nie chcę to leci w tle, po co sprawdzasz?
Ty!
To G wyrzuć.
Gdzie jest Senta? Ciski.
Nie ma senty.
No jak on wziął jego szóstkę i se poszedł, kastrat.
No Senta. Nie wiem, kogo miał szóstkę, no kogoś kopał u mnie w pokoju przed chwilą. A to możesz szósteczkę oddać. No jak nie masz szóstki, ty kretynie? No, ale miałeś. O, gratulacje, w końcu ci coś wyszło.
Dobra, ten tygry wziął tylko do któregoś poziomu.
User joined your channel.
Angara Messi, Angara Messi. <laughs> Forma mutant?
Kogo ty chcesz szukać?
User joined your channel.
Ej, słyszysz ty ciski, Ruro?
Co ty chcesz?
Gdzie jest Senta? On ma twoją szóstkę jak coś, nie?
Ej,
No, na co ty się tak drzesz?
Nie wiem kogo!
chłopaki, ta Ania na kanale jest niemiła. Ja powiedziałem coś piękno, ona się zmutowała.
<laughs> Bo to jest chłopak jak coś.
O chuj. <laughs> To dobrze się zmutował. Niezręcznie by było.
<laughs>
Ciniak.
Co?
Którego poziomu jest antygryf?
Nie mam tak szczerze nie mam pojęcia, jak tutaj to działa.
User left your channel.
To zależy od serwera.
Danielku, musisz złapać połowę.
Plum?
Mam full eku opsa. Nie mogę. Schowaj BC. Idę na
Bo ja mam cały, ja mam pół sejfu i ender chest.
Bo idę na Discord napisać, którego jest antygryf.
O, sorry.
Co mi bije?
Te pigmany chyba mają dużą stratę do nas. O, Z sakrofili to zrobił. Daniel, bo to wszystko znika.
Aha.
Bo ktoś tu jest głupiutki. Wiesz może kto to zrobił?
Ej, jest jakaś gildia, do której można iść na oszusta?
Nie wiem. Chciałbym wiedzieć.
SN.
<laughs> Właśnie go biłem gościa z Zak.
No to Pawełku, zapraszam na sam dół.
A kurwa, oni siedzą na Discordzie czy na TeamSpeaku?
Na Forklanie.
Pewnie tak.
A jaki następny serwer jest?
Daniel, zaraz będzie pierwsze wsparcie.
User joined your channel.
Bo nie wytrzymam zaraz psychicznie.
Danielku, a ty wszystko zrobiłeś bez shifta?
Co Ciniak? Ciniak!
Paweł, wszystko znikło.
Ej, Kastrat, mam do ciebie pytanie jedno. Do kogo ty mówisz? No i dobra. No i dobra.
Ciniak?
Gościu z szamboblokiem się wywalił.
Zabiłeś?
Zebrałem od razu. Ta.
Mi dzisiaj poduszkę dał 15 slimeblocków. Zostały tylko 3.
Jak to, Danielku?
Sam dzisiaj się biłem.
Aha.
Halo?
W sumie nie jest źle.
Słychać?
Słychać cię, Reku, tak.
Dobrze. Bo Ciniak mi pisze na PW, ale się nie odzywa.
A, no to się zabija kot damskiego boksera. A, no to już możesz skończyć, no.
G wyrzuć.
Biegaj na spawnie.
Co ty się, co z opóźnieniem prujesz?
Co na czacie jest? To powiem Maciek pewnie.
Jo mama.
Ja byłem.
Jebać cię cwelu.
Czemu hejter jest bez gildii?
User joined your channel.
Co?
Hejter jest bez gildii.
Tym razem nie ja go wyrzuciłem jak coś.
A ja zabił mnie na awko, jak kopałem.
A, to...
Aha.
A nie no, żartuję.
Serio?
Nie no, zbugowało się coś i mi pokazywało, że jest bez gildii, a jednak jest.
Już myślałem, że Kasper go wyrzucił. Albo że Kuba Bednarczuk się zalogował.
To ja bym go wyrzucił. Go nie ma, on jest w zoo.
Nagrywał dzisiaj ciebie.
Twojego ojca nagrywa.
<laughs>
User disconnected from your channel.
Dobra, ej.
A do kogo on się darł, że idzie?
Ej, śliniak.
Nie wiem.
Do topowego? Jak to?
<clears throat> Gdzie wy się bijecie, Daniel?
Na razie nigdzie, o 19.
Ja kopię Spartę.
Za pół godzinki będziemy się bić. Oj, Danielek, poczeka, aż Sparta zniknie, co wybudował.
Już od dołu znika, możesz wykładać. Opsa.
Taki dumny z siebie, że coś zrobił.
A tak ładnie szybko mi poszło. Mówię, no coś za szybko, no.
A co się stało?
No wyłożył.
No wyłożyłem Spartę w opsie i znikła cała. Bez shifta byłem.
A Kerku, gdzie się bijesz? Gdzie się Keru bijesz?
On się bije na tym takim obok naszej gildii.
Już nie.
No nie wiem, może karki, bo ty live'a miałeś.
A, na sądzie.
Nie.
Ciniak!
Kacpra nie ma.
Diabeł się. Ja pierdolę sobie tak, kurwa.
Jak ostatni raz był na Kithedze chyba.
<laughs>
Co ty mówisz w ogóle, ty debilu?
Jest.
Ciniak, zjadłem te 23.
Czekaj, zobaczę, czy się zaliczyło.
A czy jak chcesz tą szóstkę?
No.
No to czekaj, bo się biję z jakimś WT zaraz. To. I chodźcie, mam WT pod ziemią, chodźcie.
Dobra, Reku zaliczyło się.
No i nice.
Ale coś.
Poksiasty jeszcze refile.
Ale ja będę się bił, to po sam teraz
Ja
Dobra, nieważne.
tak na chama.
mogę zjeść refilki. Mam 300.
Hejter jesteś?
No chyba,
Ile ty masz refili?
300.
To rzucisz mi zaraz tak
Hejter.
że chcesz oddać teraz, Kacper.
z 200.
To kiedy?
Idę.
Hejter, jedna asysta.
Rzucę ci 40.
Kacper.
To.
No chyba, że chcesz teraz oddać, to mogę zjeść te refile, ale jak nie, to wolę przy bitce.
Dobra, idę, idę.
Nie.
Idę już, Reku.
Bo przecież mamy o 19 się bić.
Chociaż.
Ale zaraz oddajmy te questy bez kitu.
Rzucam tylko
To ja mogę zjeść.
Dobra, Paweł, zjedz teraz, to proszę ile?
trzy limity.
Mamy 13 na 31. No i w sumie to zaraz biorę.
Mam 43.
Ciniak, na Giedamie rzucam ci ten. Na Giedamie rzucam ci szóstkę jak coś.
To zaraz zjem.
W skrzynce na Ender Chestem jest.
Kto to jest ten 40 na bica?
Czekaj, bo jakiś ukradnie.
Weź to jeszcze, ja idę na tego tam
Ja.
A.
pierwszą szóstkę.
A ona tam leży jak coś.
Dobra. To ja lecę.
Nie wiem.
Siema.
Nie wiem. Jakiś random jebany.
User left your channel.
Dobra, zjem refile, wyłożę Spartę, ZW po herbatkę i idę jeść.
Ah, nie.
No musimy tego kuba skończyć, bo dużo jeszcze brakuje.
Wykładasz tego?
Górę wyłożyć i bojki zrobić.
A gdzie jest Donis, kurwa, śmieć?
Paweł, wykładasz to?
No, ja jestem na punkcie poszukiwawczym. Na gildii HMMW.
A ja nie wiem, ktoś gadał, że perły w ogóle lecą. Kopałem przez jakieś 15 minut i jedna perła.
Pamiętaj, jak wyłączysz live'a, tego na publiczny wstaw.
Ale pofrunął, kurwa, długolot.
To ja przez nockę na piątce nakopałem 33 perły.
No nie wiem, no ja przez 20 minut kopałem.
Zgaś tego live, bo nie mogę patrzeć, co robisz. Nie mogę patrzeć, co robisz.
No ale to są kurwa <laughs> oze.